Magda Żakowska, dobry wieczór Państwu. Pogodny i rozległy wyż z nad Rosji zapewni pogodną noc. Jutro słoneczny dzień. No i bardzo pogodne i upalne też kolejne dni, bo z południa i południowego wschodu popłynie suche i upalne zwrotnikowe powietrze. W nocy pogodne, w wielu miejscach bezchmurne niebo, no i ciepło, bo nawet nad ranem na termometrach od dziewiętnastu do szesnastu stopni, chłodniej tylko na krańcach północno-wschodnich i na przedgórzu. Tam temperatura spadać może do piętnastu lub do czternastu stopni. Powieje słabo, chwilami umiarkowanie z południowego wschodu. Jutro od rana dużo słońca, nawet bezchmurne niebo. Dopiero po południu w górach wypiętrzą się pojedyncze obłoki, tam może popadać się, a nawet lokalnie zagrzmi. Bardzo ciepło, wręcz upalnie, od trzydziestu jeden do trzydziestu czterech stopni. Niższe wartości nad morzem i na przedgórzu, tu od dwudziestu pięciu do dwudziestu dziewięciu stopni, chwilami silniej powieje z południowego wschodu. W regionie w nocy pogodnie, nawet bezchmurnie i również ciepło, bo nad ranem na termometrach będzie osiemnaście lub siedemnaście stopni. Chwilami mocniej powieje z południowego wschodu. Prędkość wiatru może wynosić od trzydziestu do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jutro od rana dużo słońca, szybki wzrost temperatury i po południu upał będzie już nieznośny. Od trzydziestu jeden stopni w Tucholi do trzydziestu trzech, lokalnie do trzydziestu czterech stopni w centrum i na południu regionu. Na barometrach delikatny spadek ciśnienia i te jutro w południe pokażą tysiąc jedenaście hektopaskali. W kolejnych dniach dużo słońca, nawet bezchmurne niebo i do soboty włącznie cały czas powyżej trzydziestu jeden stopni. Do zobaczenia.